Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w przygodach elektryka, wesołego elektryka. E, dobra, mamy tu jakąś, ostatnio zrobiliśmy misję, certyfikat na przewody. No to teraz mamy tu kolejną jakąś misję. Hmm, a może zaczniemy od warsztatu. Nie widzę martwych ludzi, nawiedzona taśma. Dobra, to spróbujmy w to w takim razie. Dobra, mamy zaakceptowane zadanie. Idźmy do stołu, jest tutaj do rozebrania magnetofon. Okej. Test urządzenia. Co się z nim nie dzieje? Co się z nim dzieje, że on nie działa? Testy trwają. Zepsuty. <laughs> Tyle to wiedziałem. Dobra, obróćmy go. Wyjmij baterię. Może bateria do wymiany jest. Tutaj można... O, to tego może nie będziemy odłączać, ale tutaj tak. Odkręćmy śrubki w takim razie. Tu możemy odkręcić śrubeczki wszystkie. Zdejmijmy obudowę. Bateria można sprawdzić. Zbadać, czy bateria dobra. A. Jak mam sprawdzić, czy ona dobra? Nie mogę tego sprawdzić? Spra- A, sprawne pokazuje, dobra, no. Dobra. Obudowę mamy rozkręconą. Tutaj możemy tak, wyjmiemy kasetę przede wszystkim. Co my tu mamy? Jakiś głośnik był. Tu jest jakiś głośnik. To jest sprawne, pokazuje. Możemy odłączyć. Tu jest przylutowane, ale to możemy chyba odłączyć, czy nie? Czemu nie mogę zdjąć tej z przodu obudowy? Hmm. Pokazuje, że mam śrubki tutaj, dobra. Czyli tak. Odkręćmy to, to śrubami trzeba podkręcić. A, dobra. Odrdzawiaczem trzeba. Tu jeszcze coś do, odrdzawiaczem. Tu jest jakaś śrubencja jeszcze, tu jeszcze śruben, tu jest jakaś śrubencja. Tu, matko, to tak pozardzawiane, to w wodzie ktoś trzymał, czy co? Chyba tak, no bo to nie powinno aż tak mocno. Ale tego nie zdemontuję, bo muszę tą płytkę pierw odkręcić. Tutaj jest odrdzewiacz, tu jeszcze jest potrzebny, dobra. Tu mamy śrubki jakieś, tak? Odkręćmy w takim razie tu od frontu to pudełko. Dostaniemy się to do przycisków. Tu są jeszcze cztery śruby, śrubki. Hmm. A, tu muszę odbudowę kasety zdjąć, dobra. O, tu mam jakieś te elementy plastikowe, ale widać, że one są sprawne. Silniczek możemy zdemontować? Nie możemy. Przyciski możemy zdemontować. Gdzieś tu jest jeszcze coś, coś tu trzyma. Tu trzyma, tu trzeba odlutować.
Lutujmy w takim razie. Przybliżmy. O, można odlutować. Tak, to są lutowane elementy. Plus, minus. O, wszystko, dobra. Zbadaj. Silnik zepsuty, to można wymienić od razu. Przyciski, to chyba sprawne. Płyta. Płyta nie wiadomo, płytę zaraz zbadamy. Tu są jakieś elementy. Obudowa kasety, chyba sprawna. Kaseta magnetofonowa na pewno sprawna. Głośnik sprawny. Obudowa sprawna, czytnik kaset. Zepsuty, wymieńmy od razu. Czyli już mamy dwie awarie wykryte. No dobra, i tu zobaczmy, co tutaj jest nie tak. Mikroprocesory, kondensatory tutaj są jakieś, które są sprawne wszystkie. O, tu jest jakiś kondensator, który jest zepsuty. Tu kolejny. Nie ma ich dużo na tej urządzenie zasilające. Tu są kondensatory też. To są sprawne, ok. Wtyczki, wszystko jest. Jestem ciekaw, czy w tej grze jest tak, że jak e, później jest tak, że jest naprawdę faktycznie jakaś jedna pojedyncza usterka. Czyli dobra, to musimy tu od, odspawać, tak? Okej. Spawajmy to najpierw. I tu mam do odspawania. Montuj nowe. Tu mamy. Szczypce potrzebne są chyba, tak? Montuj kolejne. Tak. I pospawajmy. Polutujmy tutaj te elementy. Spawajmy, polutujmy, bo to jest... Tu muszę przylutować jeszcze, zapomniałem gdzie właśnie. Dobra, to mamy całą płytkę sprawną w tym momencie. To możemy montować moim zdaniem. No bo cóż więcej. Tak, silnik. Głośniczki. Tu trzeba dospawać jeszcze. To jest do przykręcenia. Tu dospawać trzeba przewody od głośnika. Ok, teraz już możemy dokręcać chyba. Wtyczki, wtyczki, wtyczki. Tutaj do dokręcenia. Element na pewno. A, i płytkę trzeba sam przykręcić. Przyciski. Wszystkie tutaj te elementy to są sprawne, więc budowę kasety, kasetę. A, przykręcajmy, dobra.
Dziwne, że ktoś dał do naprawy odtwarzacz z, yy, z kasetą. No ale dobra, niech tak będzie. Skoro tak dał. Bateria sprawna. No i do dokręcenia i będzie już wszystko. Tak na to wygląda. Wow, naprawiłem radioodtwarzacz. Test. Lecimy. Gra! Nawet gra. Coś tam rzępoli, bym powiedział. Wyślij przedmiot. No to super. Odesłaliśmy przedmiot. No to pierwsze zadanie w tym odcinku zrobione. Polećmy coś trudniejszego. Zabierz światło. Spróbujmy. Lećmy na misję. Latarka znajduje się w podręcznym menu. Okej. O, mamy przewody. Wykryć żarówki w korytarzach. Zepsuj, zepsuj włącznik w pokojach. Zepsuj włączniki? Ale dlaczego ja mam zepsuć włączniki? Naprawdę? Włącz miarkę, poradniki. Zamknij. No dobra, czekajcie. Nie. Sprawdźmy najpierw. Mamy latarkę. Mamy laptopa. Drzwi zamknięte. Zamknięte drzwi. Gdzieś musimy znaleźć... Alarm tu jest nawet. Proszę, proszę. Dziwne wymagania. Mam zepsuć włączniki, ale najpierw muszę znaleźć skrzynkę z bezpiecznikami. O, jest. Za drzwiami. Po prostu jak pani nie poda się światło, to wystarczy zrobić tak. I teraz już nie ma nigdzie światła. Wystarczy wyłącznik różnicowo-prądowy wyłączyć i tyle. Wykręć żarówki w korytarzach. No dobra. Skoro tak. Dobra, jedna żarówka wyłączona. Dziewięć aż mam wykręcić. O rany. I co, ktoś będzie tak po ciemku mieszkał? Tu są żarówki jeszcze. Dobra, czekajcie, bo mam latarkę. W żyrandolu. O, w żyrandolu nie chcę, żeby wykręcać żarówek. Okej. A, bo to tylko w korytarzach ma być. No dobra. Czyli wszystkie takie te plafonowe.
No to wystarczyło znaleźć obwód odpowiedzialny za ten, ten i nie wyłączyć wszystkiego. No ale... Tu nie. W korytarzu tu mam włącznik na pewno. A tu jest wykręcona żarówka, ok. Tu kolejny jest. Punkt świetlny. Okej. Ile to jest w takim razie? Jeszcze trzech potrzebuję. U góry. U góry są na pewno. Czy te kinkietowe to się tyczą też? Czy nie? No to jest korytarz, więc chyba tak. Dobra, to to jest w miarę, w miarę proste zadanie. Myślałem, że to będzie jakieś trudniejsze wyz- wyzwanie będzie dla mnie. No ale cóż, wykręcać tylko same żarówki. No a tu jak się dostaniemy, dostaniemy się bez problemu. Dobra, no to zepsuj włączniki w pokojach. Tutaj. Włącznik, włącznik, włącznik. Dobra, włącz, zepsuj włączniki. Po prostu je po prostu od, odkręcimy w takim razie. No bo cóż. Aha. Pierwszy raz widzę... No teraz... Jak ona mi później powie... No, wyłącz ten przewód. O. Dobra. Jak ona mi później powie... Napraw. To ja nie wiem. Najpierw powie zepsuj, a później powie napraw. Napraw. Dobra, zostawmy tak, żeby nie miała gniazdka na tym. Zamknięte drzwi. Czy tu są otwarte? Tak, otwarte, to jest pokój. Włącznik, włącznik. Tu jest włącznik, dobra. Ciekaw jestem, czy wam się w ogóle ta gra podoba. Powiem wam, gra się w nią fajnie nawet. Yy, są jakieś możliwości tutaj rozwoju, nawet własnego tego warsztatu. Odkręcaj. Ajajaj, nie, ale no napraw, załóż tę obudowę.
No, więc ma ta gra jakieś takie fajne, jakieś możliwości jakiejś własnej budowy. Fajnie by było, mam nadzieję, że to później jest tak, że można sobie yy, dostaje się na przykład pusty dom i trzeba na przykład zaprojektować komuś oświetlenie. I to by było bardzo ciekawe moim zdaniem. Nie wiem, czy akurat na filmik, ale do grania. No, przybliżenie, no i co? Wróć. Teoretycznie po, powinno mi to wystarczyć, żebym pozakładał te. Dobra. Mamy dwa gniazdka zrobione. I jeszcze tu dziś jakiś jeden pokój powinien być, tak? A w, to jest garaż. Momencik, jeden pokój. Jeszcze w jednym pokoju potrzebuję zepsuć. Zaraz, tu zrobiłem. Może tu. Nie, drzwi zamknięte. Zamknięte. Może to nie ten pokój. Nie, no tu robiłem. A, w tym głównym pokoju, dobra, to już wiem, to już wiem, już wiem, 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 wiem. W czterech pokojach pewnie chodzi o ten główny tutaj. Dobra, to to mamy. Tu jest włącznik. Nie, do tego włącznika się dobrać nie mogę. Yy, do tego włącznika. Do tego też się nie mogę dobrać. Yy, to do którego? Jeszcze jeden pokój. No to to jest, to jest, to jest, powiem wam, zagadka. No tak, bo to jest ten pokój. Tu jest wyjście. Zamknę te drzwi na razie, by mi nie przeszkadzały. Byłem tu w dwóch pokojach, może jeszcze jest jeden. Jeden, drugi. Tu jest ściana przecież. A, tu jest jeszcze włącznik. Nie, ale do tego, tego się dobrać nie mogę. Hmm. Dobra, czekajcie. Włączmy. Zobaczmy, gdzie tu płynie światło. Nie, do tego się nie mogę dobrać. No tu jest gniazdko, nie? To też jest pokój, salon to jest pokój. W łazience. Okej. Tu nie ma włącznika, ale po przewodach można polecić. No tego się też nie mogę dobrać. Drzwi zamknięte. Drzwi zamknięte. Tu pani w ogóle ma jakiś certyfikat na ścianie. Ciekawe jaki.
No tak, ale to miałem zepsuć. To mam sprawdzać, czy są wszystkie przewody podłączone poprawnie. No wiem, że nie są, bo specjalnie je podłączałem. Dobra, ten pokój mamy jeden. Hmm. To zagadka. Normalnie jak w Poppy Playtime zagadka. Tu mam. Tu więcej nie ma, tu więcej nie ma po-, pokoi. Tylko jest ten jeden. U góry. A, zaraz. Tu jest jeszcze włącznik. Dobra, widzicie. A, okej. Tu jest jeszcze włącznik. Dobra, czyli trzeba iść włączyć, wyłączyć światło. Bo nas zaraz tutaj złapie prąd. Dobra, już widzieć, znalazłem. Tak to było, widzicie. Dwa po-, w, dwu-, w jednym pokoju były dwa włączniki. Tylko po co psuć włączniki? Nie mam zielonego pojęcia. Wystarczy po prostu nie włączać światła włącznikiem. No po co jest ten włącznik? Wykręć żarówki w korytarzach. Ale to zaraz, zaraz, zaraz. Przecież wykręciłem wszystkie żarówki. Wskazówka. No, zaraz zobaczymy. Wykręć żarówki w korytarzach, czyli gdzieś tu jest kinkiet, ale to jest w pokoju, więc to mogę sobie zamknąć. Tu mam jedną żarówkę. Yy, może gdzieś dwie, trzy. Tu jest wykręcone. To tu zostało. Może tego nie ominąłem tą. Tak na to wygląda. Tak jest. Gratulacje, misja wykonana. Wróć do biura. No, długo to trochę mi zajęło, przyznam szczerze, ale... Ale jakoś poszło. Jakoś poszło. Hmm. Jestem ciekaw, jakie zostanę zadania. dziesięć minut mi zajęło to zadanie, ale dostałem dosyć dużo doświadczenia i trochę dużo, dużo monetek. Także, jak widzicie, tutaj jest możliwość przemodelowania tego domu całego. Ostatni certyfikat dostanę. Okej. Ciekawe jaki. No. Standard, zamknięcie laptopa. Instalacja. Włóż bezpiecznik do skrzynki. Połóż puszki na ścianach. Połącz pojedyncze. O, no to już jest coś. No dobra, słuchajcie, ale to już chyba, jeżeli już, to w następnym odcinku. Yy, możecie napisać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć ewentualnie, czy chcielibyście oglądać tą grę dalej, czy nie. Yy, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał. I co? I tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejka. Pa, pa.